Bardzo serdecznie i zapraszam na wieczorną pielęgnację naszym zimowym zestawem, który się nazywa Zimowe Cuda. A co to za cuda? A to nasz cudowny zestaw, który składa się z czterech kosmetyków. Kupujecie sobie właśnie taki cudowny zestaw, który jest wspaniałą pielęgnacją na co dzień, bo mamy tutaj produkt do mycia twarzy, mamy krem na noc, mamy krem na dzień i krem pod oko, a gratis, a gratis dostajemy fantastyczne serum z witaminą C i E, które świetnie nawilżają naszą skórę, uzupełniają właśnie witaminę C, która rozjaśnia nam skórę, więc jeśli mamy problemy z przebarwieniami na skórze, jeżeli mamy problemy z nadmiernym wyświecaniem, jeżeli mamy zaskórniki, jeżeli mamy rozszerzone pory, to właśnie to serum będzie fajnie działało, żeby ta nasza skóra była w jak najlepszej kondycji, bo witaminka C i E działają na to, żeby kolagen i elastyna produkowały się dalej w naszej skórze, bo po dwudziestym pierwszym roku życia produkcja niestety spada i dlatego nasza skóra się starzeje i pojawiają się pierwsze oznaki starzenia. A pierwsze oznaki starzenia pojawiają się najczęściej w okolicy oka. Cześć Aniu, dobry wieczór. Na szyi i na naszym dekolcie, dlatego o tą okolicę musimy dbać jak najszybciej i jak najwięcej. Także zaczniemy od mycia twarzy. Taka niewielka ilość tutaj, nie wiem czy widać, pewnie za blisko. Tu są też takie drobinki, może rozłożę, może będzie lepiej. Ja widzę, nie wiem czy Wy widzicie, są takie e, drobinki, to jest peeling. To jest tak delikatny peeling, który fajnie nam oczyszcza naszą skórę codziennie rano i wieczorem. Cześć Gosiu, cześć Aniu. Więc jest bezpieczny, żeby stosować go rano i wieczorem. Więc jeśli mamy jakąś taką przesuszoną skórę, to właśnie te wszystkie skórki nam wymiecie. Te małe, ten drobniutki peeling zadba o to, aby właśnie jeżeli mamy rozszerzone pory, żeby z tych porów właśnie te zanieczyszczenia powyciągać. I buźkę takim produktem myjącym myjemy około minutki. I zauważcie, że ja nigdy nie używam żadnego, żadnej wody micelarnej, żadnego toniku do zmywania buźki, tylko właśnie produkt myjący z wodą i wszystkie zanieczyszczenia, podkład, wszystko zostaje zmyte właśnie tym jednym produktem.
Ja dzisiejszy zestaw wzbogacę tylko oczywiście naszym płynem z kwasem hialuronowym, bo tam też mamy wyciąg z mirtu, który dodatkowo działa na to, żeby nam właśnie, jeżeli mamy rozszerzone pory, żeby je domykać. Dlatego właśnie oprócz tego, że fajnie nam nawilża, to jeśli mamy właśnie szerokie pory, to nam będzie domykać. Taki bonus przy nawilżaniu, bo jeśli mamy skórę nawet tłustą, to ją też trzeba nawilżać i właśnie fajnie takim tonikiem wyrównać sobie P H, nawilżyć skórę i domknąć pory. I właśnie po to, po to stosujemy toniki. Nie po to, żeby umyć buźkę i pójść sobie, nałożyć na to krem i pójść spać, <laughs> tylko po to, żeby wyrównać P H, nawilżyć skórę i ją pięknie wypielęgnować. Po to jest tonik. Teraz oczywiście osuszamy. Osuszamy najlepiej właśnie jednorazowym ręczniczkiem, żeby zanieczyszczeń, które tutaj sobie fruwają w łazience, tej wilgoci, najczęściej parze po naszych kąpielach, które się osadzają i na których się rozmnażają wszystkie niedobre rzeczy, żeby tego nie wcierać w naszą buźkę. I na tak osuszoną buźkę nakładamy właśnie wspomniany tonik. On się nie nazywa u nas jako tonik, tylko płyn odświeżająco-nawilżający, bo takie ma zadanie, czyli odświeżyć, nawilżyć i same dobrodziejstwa zrobić na naszej buźce, więc tak otulamy, otulamy buźkę. Ja wzdycham, bo po prostu zapach tych naszych kosmetyków jest taki piękny, a wiem, że to są po prostu naturalne zapachy e, kosmetyków. Nie są to kosmetyki dodatkowo perfumowane, tylko to są zapachy samych składników. I teraz kremik pod oko. Dzisiaj taka szybciutka pielęgnacja bez żadnych gratisów. Gratisem jest oczywiście ten nasz gratis z naszych zimowych cudów, czyli serum C plus E, które ja uwielbiam. Używałam całe lato, bo witamina C też działa jako taka fotoochrona na naszą buźkę. Więc e, bardzo fajnie, jeżeli właśnie siedzimy przed komputerem, mamy to światło niebieskie, siedzimy przed telefonami, to właśnie to serum dodatkowo zabezpiecza nam właśnie skórę przed niedobrymi działaniami zewnętrznymi. Ja muszę tu przypompować. Wzięłam sobie dwie pompki, ono jest takie fajne, żółciutkie, bo jest witaminka C oczywiście.
I taką, wystarczy w sumie jedna pompka, ale że tutaj było powietrze na samym początku, to trzeba było napełnić tą pompkę. Sobie dwa razy pompnęłam. Jest tego dużo, więc zaraz tutaj właśnie szyjkę. Ono fajnie uszczelnia też, jeżeli masz popękane naczynka, to właśnie witamina C i E świetnie uszczelnia naczynia. Więc jeśli masz um, popękane naczynka, ja miałam, oprócz tego, że miałam właśnie szerokie pory, to tu miałam pełno takich pajączków, pełno takich czerwonych żyłek, czerwonych, niebieskich, a już tego nie ma. Mam tutaj na nosie, ale to, to nie wiem, chyba taka uroda w mojej rodzinie, bo mój tatuś też takie ma. Ale tu to, co miałam wszystko na polikach, to wszystko mi właśnie fajnie zeszło dzięki temu serum. Wszystkie naczynka zostały dobrze uszczelnione. No i co? Serum. I serum przykrywamy kremem, a że jest wieczór, to użyjemy kremu na noc, a rano użyłabym po prostu kremu na dzień, oczywiście z filtrem S P F. I pamiętajmy, że bierzemy wszystkiego niewielkie ilości. Takie ziarnko wystarcza na całą buźkę, a żeby nam wystarczyło, to najlepiej rozłożyć właśnie w paluszkach, postempelkować i teraz rozcieramy. I wszystkie ruchy ku górze i na zewnątrz. Szyjkę też ku górze. Wszystko ku górze, żeby nie naciągać tych naszych włókien w ten sposób, żeby nam grawitacja pomagała, żeby nam grawitacja nie pomagała. Dlatego wszystko ku górze, bo grawitacja ku dołowi, więc my przeciwdziałamy. I tak oto wygląda podstawowa pielęgnacja przy użyciu naszego promocyjnego zestawu, zestawu Zimowe Cuda. Jest to pięć produktów, cztery kupujemy, jeden dostajemy gratis. Już Wam pokazuję jeszcze raz, kto dołączył, bo widzę, że dzisiaj troszkę Was jest. Także kupujemy sobie cudowny zestaw, a ten oto produkcik serum C plus E dostajemy gratis. Jest to super oferta. Ja oczywiście już sobie zakupiłam dla siebie na zapas. Jak będzie mi się kończyć, to już mam. I mimo tego, że serum C plus E jeszcze mam w zapasie, to zamówiłam specjalnie, żeby mieć dodatkowe serum C plus E, bo jego cena to jest dwieście sześćdziesiąt sześć złotych, a teraz dostajecie to po prostu gratis. Więc uważam, że to jest po prostu super. Super promocja, super interes, także cudowny zestaw i witaminka C plus E.
Także zapraszam, zapraszam Was serdecznie do kontaktu i do pielęgnowania się. Pielęgnujmy się rano i wieczorem. Skórę mamy jedną, buźkę mamy jedną, więc warto o nią dbać. Także cudownej nocy i do zobaczenia jutro. Pa!